Cześć wszystkim, z tej strony musialinio. Pomyślałem, że spodoba się taki filmik, w którym opowiem trochę, jak gram, co robię, dlaczego robię. Generalnie poziom D jeden na Westie w tej chwili. Także w wolnej chwili podpowiem co, gdzie i dlaczego. Także lecim. W tej gierce zacznę sobie od Blue Buffika, z tego co widzę. Nie chcę gankować Malphite'a na pewno, bo jest gówno czempionem. Znaczy nie, że jest gówno czempionem, po prostu jest tankiem, więc nie będę jakoś bardzo, bardzo swojej uwagi poświęcał na topie. Nie będę może jakoś bardzo w tej grze nawijał, tak jak to zawsze mam w zwyczaju, raczej skupię się na grze. Ale, ale coś tam w wolnej chwili wspomnę, także dla tych, którzy chcą się nauczyć co nieco, na pewno spoko opcja. Także lecim, lecim z tematem, coś tu Mal-, Malphite świruje pawiana. Sobie już itemki przyszykuję, które chcę kupić. Dobra. Eliska zaczyna stąd, już widzę, bo bot lane enemy się tam czaił na bocie. Nie, muszę to podgłośnić, bo ja muszę mieć dźwięki z gry takie, jak zawsze, inaczej nie potrafię grać. Chciałem wam ściszyć, ale dźwięki gry jednak są zbyt ważne, także muszę je, je mieć wystarczająco głośno, żeby słyszeć pingi, autoataki. To wszystko jest mega ważne. Kiedyś ziomek powiedział mi, że gra bez dźwięków, to się złapałem za głowę. No dobra, robimy sobie pathing w dół. Pingujemy, gdzie jest Eliska. Chociaż w sumie już jest tutaj, no, już jest na drugiej stronie. Ciężko jest mi się na grze skupić, jak do was mówię, ale sobie chciałem spróbować, jak to będzie. Także Eliska jest pewnie tutaj. Już postawili warda przez to, że pinguje bardzo fajnie. Okej, widzimy też wardzika. Jestem mniej skupiony w tej grze, bo nie przywykłem do nawijania i grania. Ale wchodzą.
No szkoda. Zrobiłem co mogłem. Rakan bez flash na pewno. Nie mam pojęcia, jak ta Eliska przeszła. Mieliśmy dwa wardy. Także nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak ona się tu znalazła. Widziałem, że mieliśmy dwa wardy w tribuszu i, i w tym krzaku, więc to jest dla mnie dziwne. Ale Rakan nie ma flasha, Eliska nie ma flasha. Oni to dopuszują i cofną. My tego im nie, chcemy, nie chcemy do, dać dopuszować. Dobra. Cofnęli. Tam Wladimir mnie woła. Problem jest w tym, że Eliska wzięła dwa kraby w tym momencie. Mogła. O! Faker.
Has been slain.
Ja mu pomogę pusznąć linię. Bo on potrzebuje tylko mojego covera w tym momencie.
An ally has been slain.
Dobra. Tego Gravesa już tam nie ma. To jest ryzykowne, nie róbcie tego w domu. Okej. Dobra. Eliska mogła wziąć dwa scuttle. No ja, niestety tak czasami jest, że nie możecie wziąć scuttli, bo czy to coverujecie swojego A D carry, czy to biegniecie na potencjalnie free kille. Tak czasami bywa. Dobra, Eliska idzie, idzie w górną stronę dżungli. Skoro... Czy może być na grąpie też w sumie. Ten Malphite musi cofnąć. A ja mu nie mogę pomóc. Coś mi myszka się zacina.
An ally has been slain.
An ally has been slain.
Wow.
You have slain an enemy.
Dobra, skoro Eliski nie ma na bocie, to może być w moim lesie nawet. To jest sfrizowane, stary, nie musisz tego puszować. To było, to było ok ustawione, ta, ta linia była ok ustawiona. On sobie właśnie zjebał linię. Dlaczego nie poszedłem na Grompa? Bałem się. Jeżeli... O, dobra, Eliska jest na Drake'u. Ale jeżeli widziałem, że enemy, enemy botlane zabił bez dżunglera, to znaczy, że dżunglera raczej nie... Raczej... Dżungler mógł nie być na bocie, więc wolałem nie ryzykować. Bo skoro byłby na bocie, to raczej by im pomógł, co nie? Więc... Tak to sobie tłumaczę. Ten Malphite sobie zjebał linię strasznie. Tak jak już mówiłem. Wolałbym tego nie gankować, bo on przegrywa. A linii przegrywających się nie gankuje. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie zaraz. Z szóstką jest potencjał. Powinienem Pixel Bush sprawdzić, czy tam jest ward. Ale blisko było. Jakoś mam takie jebnięcie z pierdolnięciem. Wam powiem. Healnij mnie. Dzięki. Dobra, clearniemy sobie dolny dolny las i pójdziemy na topa. Bo Malphite ma już R-kę, a skoro ma R-kę, to może już tam zabić tego topa za free. Na bocie raczej ciężko zabić, jak mają Kai'Sa i Rakana.
Slain.
No ciężko, ciężko, ciężko tu zabić. Mają szóste levele, nie chcę się z nim bić. Mało tego spodziewałem się nas, bo widzę, jak grają. To. Dobra, Graves idzie na dive'a na bota. Chyba.
I did not blind myself.
Ja ich skowerować nie mogę.
Called upon the dragon. Suffered as well.
Może powinienem, bo to może być Eliska też. Jest Eliska. Jest czwórka na bocie. Nie, jest... Dobra, trójka. To są fajne. Zrobię ganka na mida. Ten Graves chyba... Ten Graves flasha chyba jeszcze ma. Bo nie używał. Dobra, Herald jest zrobiony. Elise na bocie, niech się tylko bot nie wyjebie.
Tu może być Eliska z dołu. Skoro była na bocie, może być na midzie. Strasznie mały attack speed. Gdzie ona jest?
You
Hasta la vista, baby. Ty też, frajerze. <laughs> Oczywiście na żarty, zaświruję, pawiano. Nie znam chłopa. Dobra, mógł nie wchodzić.
An enemy has been slain.
W ogóle mój mózg nie ogarnął, że to jest midlaner i że midlaner ma Ignite'a. Nie często się spotyka Gravesa na midzie. Mój mózg po prostu tego nie ogarnął. Wiecie, co jest najlepszą kontrą na Eliskę? Merce i Hexdrinker. Merce i Hexdrinker na jakiejkolwiek postaci, Rek'Sai, Lee Sin, Xin Zhao, Eliska już z tobą nie wygrywa. Te dwa itemy.
Failure is not
Merce zajebisty Tenacity na Eliskę i w chuj, w chuj Magic Resistu z Hexdrinkera i z Merców.
win.
A te obrażenia Lee Sinem i tak robisz, czy tam Xin Zhao, czy innym świrem.
Been slain.
Wstaje Drake, także już biegnę w stronę Drake'a, no matter what. Eliska ginie, bo nie ma flasha pewnie po tej akcji, tak jest.
Those who do not know their limits will never reach their potential.
Gierka jest raczej wygrana. Nie gram w niej jakieś ide jakoś idealnie, bo się raczej skupić nie mogę. Ale jest okej. Tu będzie biegł Graves. Jeśli to potrzebuje covera. Nie, nie biegnie tu. Dobra, super. Lepiej dla mnie. Wezmę Drake'a i go zabiję na midzie. Nie klikam smite'a, bo go sobie zesmite'uję na midzie. On się mnie boi, nawet lepiej, bo ja też się go boję w sumie. Bo ma, ma dużo lethality. Czy mają mu... Znaczy, z... mam dużo, powiem tak, mam dużo Magic Resista.
Your team has Destroyed a turret.
Return to my meditation.
Slain.
Kurwa.
Killing spree.
Aj. Tak się właśnie dzieje, jak za bardzo chcecie. Jak wasz mózg za bardzo chce, za bardzo myślicie, co by tu zrobić, co by tu zrobić, to zawsze się to kończy źle. Więc mniej myślcie, grajcie bardziej z takim flow, a nie, że się tak jak ja czaicie pół, pół godziny jak koty do srania, bo jeżeli się czaicie za długo, to znaczy, że to jest forsowanie. Jeżeli to jest forsowanie, to to jest chujowe. No ja chciałem tu coś przy, przygwiazdorzyć i się skończyło się jak się skończyło.
The dragon skins offers me another chance.
Turret plating will fall soon. An enemy has been slain.
Dobra. Herald mi się kończy, postawię go na midzie.
I
An enemy has been slain. Slain an enemy.
Chciał mi zajebać chyba. Albo pomóc. A raczej pomóc. Dobra. Kajsa bez heala i bez flasha, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy używa heala, ale w sensie Erki.
Your team has destroyed a turret.
Erka na pewno, nie wiem jak z healem. Wydawało mi się, że tak. Herald za minutę cztery. Dobra. Nad Heraldem będziemy za chwilę pracować, panowie. I panie nieliczne, jak są jakieś. <clears throat> On raczej nas widział. Wątpię, żeby nas nie widział, żeby tak się czaił. Czemu tu nikt nie biegnie? Czemu on troluje?
Slain an enemy.
Sfrustrowany jest ten gracz na pewno.
Rampage.
Dobra.
Down.
Herald za piętnaście. Ten Herald nie jest jakoś super ważny, ale fajnie byłoby go wziąć. Czemu nie? Tylko że na ten moment gra na to nie pozwala. Chociaż Eliska nie żyje. Jebniemy go, no. Stracimy tower na bocie, ale go jebniemy. Byku, weź go, spoluj, spoluj go troszkę. Drake jest za pięćdziesiąt, mamy chujowy timing. Nie mogę iść do bazy po tym Heraldzie, z tego co widzę. Chociaż można upartego. Mogę, mogę, mogę. czterdzieści sekund, jak mam, jak mam rekord z Barona, to mogę. Nie mają dużo A P jakoś, więc nie, rob, nie robię mawa. Gdyby mieli A P na midzie, A P na to... Okej. Gdyby małem K I Rakana, to jest A P. Gdyby mieli jeszcze na midzie A P, to bym zrobił he, tego mawa, ale Hexdrinker, Merce są ok na samą Eliskę. Ma jeden sześć, więc...
Throughout the island.
Widzicie, jestem na Baronie już piętnaście sekund przed. Bo ten, ten Herald. Rekal z Heralda pomógł bardzo. O, on ginie chyba. Do widzenia. To było kluczowe dla mnie. Nawet gdybym tam miał flasha użyć, to i tak by się opłacało, bo jest Drake. Zbyt ważny obiektyw. Polecam, polecam grać Tenacity w runkach, jak grać się na Eliskę, Gragasy i inne gówna takie z A P z A P z stunami. Wszedłem tak tylko i wyłącznie dlatego, że jestem nafidowany i że czuję, że jestem lekko tanki. Ale jednak nie jestem, bo <laughs> Graves A D, a nie A P, a ja mam item pod A P-ków. Także gdyby to był zwykły midlaner, to te wejście byłoby zajebiste. A jako że to jest Graves, to było takie... No nie, nie było to pewne wejście. Obsrałem się, szczerze powiedziawszy, chwilowo. Jak dostałem knock-upa.
Destroyed a turret.
Czy my to chcemy? My tego chyba nie chcemy. A jednak to chcemy, dobra. Widzicie? Nie zawsze macie rację. Często was, wasz team, się okazuje, był mądrzejszy. To kwestia jest tego, czy wy jesteście... Czy wy się adaptujecie i wy... Jakby... Jeżeli jesteście osobami typu nie i chuj, to niedobrze. W sensie zawsze jestem zwolennikiem mów taki, tak bycia twardym na zasadzie, że nie słucham się teamu i tak dalej, ale czasami trzeba. Trzeba być blisko nich i nie chodzi, nie możecie ich opuścić, nie możecie się na nich wyjebać, że o, tak jak teraz bym się na nich wyjebał. No nie, bo może mają rację. I chyba mają rację, bo Graves troluje. Także chodzi o to, że nawet jeżeli wiecie, że coś jest słabe, to mimo tego ich coverujcie. To was nic nie kosztuje? Widzieliście, coverowałem ich i przez to, że teraz i znowu jest sytuacja, ja bym cofnął, ale widzicie, jak jest. It is what it is. Czegoś tak. No dobra, mamy tą gierkę. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobają tego typu filmiki, bo jest to mój pierwszy filmik z takim komentarzem live w gierce, zostawcie lajka, koment i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, piona.